Polska zamarła w szoku. Sąd mówi, rozwód Kaczorowskiej i Peli odroczony. Dlaczego? Szokujące fakty wyszły na jaw. Agnieszka Kaczorowska i Rogacewicz ogłaszają bajkowy projekt, gdy wokół Peli zawisła groźba. Czy to celowa prowokacja, czy desperacka ucieczka? To nie jest zwykła sprawa rozwodowa, to epicka bitwa, której finał może być bardziej brutalny, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Choć od ich rozstania minął już ponad rok, Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela wciąż formalnie pozostają małżeństwem, co samo w sobie jest koszmarem, który nie chce się skończyć. Pierwsza rozprawa rozwodowa, na którą czekali od miesięcy, odliczając każdy dzień z nadzieją, nie przyniosła rozstrzygnięcia, a wręcz przeciwnie, otworzyła puszkę Pandory pełną nowych pytań. Teraz wiadomo, dlaczego ten rozwód zmienił się w prawdziwy thriller sądowy. Agnieszka Kaczorowska nadal nie schodzi z nagłówków i to z bardzo dobrego powodu. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela rozstali się ze sobą ponad rok temu, kończąc związek, który przez lata uchodził za wzór w świecie show-biznesu, za symbol miłości i stabilności. Aktorka i tancerz, rodzice dwóch bezbronnych córek, przez długi czas próbowali rozstać się w zgodzie, w ciszy, ale ta cisza była jedynie złudzeniem. Dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dziewięć miesięcy po ogłoszeniu separacji, po cichym rozpadzie Kaczorowska złożyła pozew o rozwód, niczym wyrok, który miał zakończyć ich wspólną historię. Wcześniej, niczym wytrawni dyplomaci, para pracowała nad warunkami ugody, desperacko próbując uniknąć publicznego konfliktu, który mógłby zniszczyć ich reputację. Sąd wyznaczył termin pierwszej rozprawy na trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla wielu fanów, tych naiwnych, był to sygnał, że sprawa wreszcie zmierza ku końcowi, ku upragnionemu spokojowi. Jednak, jak się okazało, tak się nie stało. Rozwód zamienił się w prawdziwą batalię. Wyrok będzie ogłoszony siedemnastego listopada, przekazała w rozmowie z Faktem prawniczka Agnieszki Kaczorowskiej, a to oznacza, że dramat trwa dalej, a emocje wciąż buzują. Ale to nie wszystko. Kaczorowska i Rogacewicz ogłosili radosną nowinę, która spadła na Pelę jak grom z jasnego nieba. W dniu rozprawy aktorka pojawiła się w warszawskim sądzie punktualnie, w towarzystwie swojego prawnika, z maską spokoju na twarzy. Jak się później okazało, tuż po opuszczeniu budynku sądu Kaczorowska, niczym Feniks z popiołów, spotkała się z Marcinem Rogacewiczem, by ogłosić światu coś, co miało odwrócić uwagę od sądowej batalii. Para, która od miesięcy nie ukrywa swojej bliskiej, niemal intymnej relacji, ogłosiła dzień później wspólny projekt, spektakl taneczno-muzyczny z ich udziałem, który miał być ich wspólnym triumfem. Premiera widowiska ma odbyć się dziewiątego marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w warszawskim Teatrze Garnizon Sztuki, po czym ruszy w ogólnopolskie tournée.
To była jawna prowokacja, akt buntu, który miał pokazać, że Kaczorowska idzie dalej, niezależnie od Peli i sądu. Marzyliśmy o tym, więc spełniamy nasze marzenie. Zapraszamy Was na spektakl siedem, gdzie prosto z serca, aktorsko, tanecznie i muzycznie dotykamy tematu wolności, czytamy w poście na Instagramie, który brzmiał jak manifest. siedem to spektakl o wolności w jej siedmiu odsłonach. Jest to opowieść o spotkaniu kobiety i mężczyzny, którzy zaczynają swoje życie od nowa. Czy to była jawna aluzja do jej związku z Rogacewiczem i rozstania z Pelą? O miłości, namiętności, pasji i uzdrowieniu czytamy, a te słowa, w kontekście dramatu rozwodowego, nabierają mrocznego znaczenia. Rozwód Kaczorowskiej i Peli jednak nie doszedł do skutku i to jest największy szok. Rozprawa Kaczorowskiej i Peli rozpoczęła się tuż przed godziną jedenastą i mimo że planowano jej zakończenie na dwunastą, przeciągnęła się o ponad godzinę, niczym w telenoweli. Około trzynastej piętnaście oboje, w towarzystwie swoich pełnomocników, opuścili salę bez komentarza dla mediów, unikając dziennikarzy jak ognia. Jak potwierdził Pudelek, sąd nie wydał jeszcze wyroku, decyzję o do siedemnastego listopada. To oznacza, że drama trwa dalej, a Pele nadal jest formalnie mężem Kaczorowskiej, mimo jej nowego romansu. Redakcja zwróciła się do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga z prośbą o wyjaśnienie powodów takiego rozstrzygnięcia i ustalenie, czy miało to związek z przedłużającą się rozprawą, ale odpowiedź, którą uzyskaliśmy, była co najmniej niepokojąca. Mariusz Jabłoński, rzecznik prasowy Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie, wyjawił szokujące szczegóły. Zgodnie z artykuł trzysta dwadzieścia sześć jednego Kodeksu Postępowania Cywilnego sąd może odroczyć ogłoszenie wyroku na oznaczony termin, przypadający nie później niż dwa tygodnie po dniu zamknięcia rozprawy. Odroczenie następuje w formie postanowienia sądu, które nie zawiera uzasadnienia i nie podlega zaskarżeniu. Przepisy nie przewidują obowiązku wskazywania przyczyn odroczenia, pozostawiając decyzję w tym zakresie uznaniu sądu. Wyjątkowo, w przypadku szczególnie zawiłej sprawy, obszernego materiału dowodowego lub znacznego obciążenia sądu innymi czynnościami, termin ogłoszenia wyroku może zostać odroczony maksymalnie o miesiąc. W świetle powyższego sąd był uprawniony do odroczenia ogłoszenia wyroku w sprawie, o której mowa, a dostępne informacje wskazują, że termin ten nie przekroczył ustawowych dwóch tygodni. To oznacza, że sąd ma prawo ukrywać prawdziwe powody odroczenia. Czyżby było coś, czego nie chcą nam powiedzieć? Myślicie, że długo będzie się to ciągnęło, a Pele i Kaczorowska będą nadal w centrum medialnego cyrku?